Jesteś biegaczem? Jeżeli trenujesz więcej niż kilka lat, istnieje szansa, że doświadczyłeś bólu w przedniej części kolana. Pewnie ograniczył on Twoją aktywność w stopniu mniejszym bądź większym. Szukałeś wielu informacji na jego temat i często nie wiesz, co dokładnie go spowodowało. Dziś omówimy najczęstsze schorzenia i urazy, które prowadzą do tworzenia bólu w przedniej części kolana oraz omówimy objawy, które są charakterystyczne dla każdego z nich. Nazywam się Dominik Tabor, jestem fizjoterapeutą, osteopatą i biegaczem. Trenuję nieprzerwanie od dwa tysiące ósmego roku. Obecnie specjalizuję się w biegach górskich, gdzie zdobywam medale na Mistrzostwach Polski. Tak jak i Ty, przeżyłem niejedną kontuzję. Kilka z nich było poważnych, kilka nieco mniej, natomiast duża część z moich bolączek dotyczyła przedniej części kolana. Wydawać by się mogło, że jest tam niewiele rzeczy, które mogą boleć. Tymczasem, pomimo skromnej ilości struktur widocznych z zewnątrz, pod skórą dzieje się znacznie więcej. Istnieje kilka struktur, które mogą powodować Twój ból. Pokażę Ci je dokładnie na grafice. Więzadło rzepki, ścięgno mięśnia czworogłowego, ciało tłuszczowe Hoffy, staw rzepkowo-udowy, kaletki stawu kolanowego. Teraz na pewno zastanawiasz się, co tak naprawdę boli Cię w tym momencie. Spokojnie, zaraz przejdziemy do omówienia każdego z objawów w wymienionych strukturach. Mogłeś nie słyszeć o więzadle rzepki, ale na pewno słyszałeś o kolanie skoczka. To właśnie tej struktury dotyczy wspomniana nazwa. Wbrew temu, co często się mówi, ból nie jest odczuwalny jedynie podczas skakania. Kiedy można mówić zatem o kolanie skoczka? Zastanów się, czy czujesz te objawy. Ból z przodu kolana na dolnej części rzepki, punktowy, ograniczony maksymalnie do obszaru samego więzadła, nasilający się przy schodzeniu, zbieganiu, lądowaniu, nie będziesz odczuwał go w trakcie odbicia. Przysiady mogą być dla Ciebie bolesne już od pierwszych momentów zgięcia kolana. Dotykając się na dolnej części rzepki, możesz poczuć ból. Jeżeli wystąpią powyższe objawy, można podejrzewać kolano skoczka. Podobne do powyższych będą objawy ze ścięgna mięśnia czworogłowego. Czasami zresztą są one traktowane jako jedno z kolanem skoczka, jednak jest to nieco inna struktura, o czym dowiesz się w wideo dotyczącym rzeczy, które sam możesz zrobić, by zapobiegać oraz doraźnie pomóc sobie w każdej z dolegliwości. Można powiedzieć, iż ból będzie niemal identyczny jak w przypadku więzadła rzepki, z tą jednak różnicą, że odczujesz go nad rzepką, w miejscu, gdzie mięsień przechodzi w ścięgno. Ból będzie pojawiał się również raczej w momencie, w którym będziesz obciążał kolano w bardzo mocnym zgięciu, jak na przykład w trakcie wykonywania przysiadów. Ciało tłuszczowe Hoffy z kolei większości z nas nie mówi nic. W końcu mało kto o nim myśli w pierwszej kolejności, gdy boli nas kolano. Okazuje się jednak, że ten niepozorny fragment tłuszczyku pod kolanem może być istotnie problematyczny i bolesny. A jak wyglądają objawy?
Lokalna tkliwość w obrębie tej struktury. Gdy naciśniesz miękką poduszkę, którą masz pod kolanem, możesz poczuć ból. Ból w trakcie stania bądź chodzenia, ból zwiększający się w trakcie prostowania kolana, ulgę przynosi lekkie ugięcie stawu kolanowego, zazwyczaj występować będzie też obrzęk i zauważysz, że w porównaniu do drugiego kolana obszar pod rzepką jest znacznie większy. Teraz ciekawostka dla pań. Jeżeli powodem bólu jest ciało tłuszczowe, chodzenie na szpilkach będzie niwelowało bądź znacznie zmniejszało objawy bólowe. Staw rzepkowo-udowy to z kolei bardzo często bolesna sprawa u ludzi, którzy długi czas w ciągu dnia spędzają w siedzeniu. Nie bez powodu jedną z oznak tak zwanego zespołu rzepkowo-udowego jest objaw Kinomana. Oznacza on ból występujący z przodu kolana w obrębie rzepki w trakcie długotrwałego siedzenia z ugiętym stawem kolanowym, a także pierwszych ruchów po wstaniu z siedzenia. A jak wyglądają inne objawy? Ból pojawiający się w trakcie biegania, szczególnie w pofałdowanym terenie, ból podczas chodzenia po schodach, a w szczególności podczas schodzenia, ból podczas przysiadu. Mógłbyś pomyśleć, okej, ale te same objawy obserwujemy poza objawem Kinomana w innych dolegliwościach z przodu kolana. Tutaj różni się jednak charakterystyka. Ból jest słabo zlokalizowany, rozproszony, odczuwany na większej przestrzeni. Kaletki z kolei dla wielu ludzi to tajemnicze struktury, a słyszą o nich dopiero wtedy, gdy mają z nimi problem. Są to obszary w obrębie naszego ciała podobne do woreczków wypełnionych płynem. Znajdują się najczęściej blisko stawów, a ich funkcją jest zmniejszenie tarcia i kompresji struktur leżących blisko siebie, takich jak ścięgna, kości czy mięśnie. Kiedy podejrzewamy zapalenie kaletki? Przybierać będą one charakter raczej rozlany w obrębie występowania danej kaletki. Obserwować również będziemy mogli dolegliwości, takie jak ból podczas kompresji nakładanej na kaletkę, zarówno podczas aktywności, jak i ucisku z zewnątrz, jak na przykład podczas klęczenia na twardym podłożu. Skóra będzie znacznie cieplejsza nad zapaloną kaletką. Wystąpić może obrzęk, często widoczny z zewnątrz. Kaletki bolą zazwyczaj na początku ruchu oraz często również w spoczynku, jeżeli znajdują się w ostrym stanie zapalnym. W trakcie wysiłku ból zazwyczaj spada, by powrócić ze zwiększoną siłą po zakończeniu treningu. Żeby nie było za prosto, ból z przodu kolana wcale nie musi się wiązać z żadną z wyżej wymienionych rzeczy. Może on też pochodzić z obszaru miednicy, kręgosłupa lędźwiowego, łydki czy też uda. To jednak zostawimy na inną okazję, gdyż samo w sobie jest niezmiernie ciekawe. Co w takim razie możesz robić w przypadku bólu z przodu kolana? Pamiętaj, że to wideo ma charakter edukacyjny.
Przede wszystkim udaj się do fizjoterapeuty bądź osteopaty, który dokładnie określi, na czym polega Twój problem. Jeżeli boli Cię w trakcie aktywności, zaprzestań jej do czasu wizyty, gdzie dowiesz się, co jest dla Ciebie bezpieczne. Lepiej w końcu zrobić tydzień przerwy, niż męczyć się z bólem przez kolejne trzy miesiące. Możesz też pewne rzeczy zrobić sam już na etapie powstania objawów albo zadziałać profilaktycznie. W serii filmów, które będą pojawiać się w przeciągu najbliższego czasu, powiem Ci, jak możesz radzić sobie z każdą z dolegliwości, które dziś omówiliśmy. Jeśli interesują Cię te tematy i chcesz być na bieżąco, zapraszam Cię do zostawienia łapki w górę i subskrypcji kanału. Jeśli interesuje Cię, jak wygląda codzienne życie półzawodowego biegacza łączącego życie zawodowe z treningiem, zajrzyj na moją Stravę oraz Instagrama. Linki znajdziesz w opisie. Do usłyszenia i do zobaczenia w następnych materiałach.